Hej, cześć wszystkim. Chcę zrobić filmik o zasięgu tego monokółka InMotion V pięć F i o mocy, jaką osiąga silnik tego kółka. Silnik jest pięćset pięćdziesiąt watowy. Mam włączony w tej chwili program InMotion. Patrzcie na waty, na, na zużycie, yy, na wydawaną moc silnika, czyli na waty. Spróbuję podjechać o, pod tą górkę. Kąt nachylenia tej, tej górki, o, patrzcie, taki mniej więcej jest. Nie będę go mierzył, bo to parę stopni, może tam dziesięć stopni albo dwanaście jest nachylenia. I podjadę, i podjadę, zobaczycie, zobaczycie jakie zużycie jest energii, nie? Podjeżdżam. Ja nie widzę, ile kółko wygenerowało. Nie widzę, ile kółko wygenerowało. Teraz przy normalnym wrzucę drugi programik. Przy zjeżdżaniu z górki to sławne oddawanie energii, czyli będzie paseczek taki na zielono, pójdzie. No i wra- wracając do, do zasięgu. Patrzcie na tym wykresie. Po przejechaniu danego odcinka, czyli w moim wypadku to jest trzy kilometry, ono wygeneruje ilość zużywanych watów na, kilog- na kilometr. U mnie to przy mojej wadze gdzieś w tej chwili z ciuchami, z plecakiem, ze wszystkim to jest około stu ośmiu kilogramów. To wy, kółko wy, wygeneruje około dwudziestu watogodzin na kilometr. I mając na przykład ogniwo trzysta dwadzieścia watogodzin, poczekajcie, przejadę, przejadę, bo mam chyba zielone, mam zielone, mam. Nie, kurwa, czerwone, nie zdążyłem, Holender.
I mając na przykład ogniwo trzysta dwadzieścia watogodzin, gdzie przy ciężarze, gdzie przy ciężarze zawodnika takiego jak ja, klasy X L, zużycie na kilometr energii będzie przykładowo dwadzieścia watogodzin. Teraz w drodze powrotnej do domu jadę cały czas pod górę. Jeżeli mocno przycisnę, to nawet osiągnie dwadzieścia dwie watogodziny, ale takim średnim, normalnym tempem to z-, kółko zużywa około dwudziestu watogodzin na kilometr. I obliczając trzysta dwadzieścia watogodzin, dzieląc na przykład na dwadzieścia, to zasięg tego kółka będzie około piętnastu kilometrów na baterii trzysta dwadzieścia watogodzin. To wszystko jest oczywiście teoretyczne, bo, y, to musi być nowa bateria, która wyda te trzysta dwadzieścia watogodzin. Przy wa-, przy, przy na przykład osiemnastu wa-, watogodzinach ktoś, kto jest lżejszy, zużywa wat-, osiemnaście watogodzin, to już ten zasięg będzie gdzieś ponad siedemnaście kilometrów, siedemnaście i pół.
jeden. Następnie podjedź skrzyżowanie kilometra średnie tempo jedenaście siedem kilometr.
Przy szesnastu watogodzinach i ogniwie trzystu dwudziestu wa-, watogodzinnym, no to zasięg będzie około piętnastu kilometrów, nie? Ktoś lżejszy, widziałem w tym programie InMotion, tam ludzie swoje statystyki wrzucają, to jakiś, yy, młody, lekki, skośnooki zużywał gdzieś dziesięć watogodzin na kilometr. To jest bardzo mało, nieosiągalne po prostu dla nas to jest. dziesięć watogodzin jest nieosiągalne. Zawodnik osiemdziesiąt kilo będzie zużywał szesnaście, szesnaście watogodzin, taki dziewięćdziesiąt kilo to pod osiemnaście, jeżeli będzie ostro jechał. No i to, i to tyle o zasięgu. Przy moim, y, tutaj mam ogniwo osiemset osiemdziesiąt watogodzin, bo dorzuciłem trochę do tego kółka InMotion. Nie, no to jest oczywiście teoretyczna moc ogniwa. Tak normalnie to można przyjąć, że ono ma gdzieś siedemset pięćdziesiąt watogodzin gdzieś, bo y, y, kółko jest używane, ogniwa też używane. To taka moc i nawet tak samo pokazuje kółko, to gdzieś zasięg przy wadze tej w ciuchach ze wszystkim Teraz trochę gazu dodam, żeby na wykresie moc kółka się wydała. Wyhamujemy. Dodamy trochę gazu. Pedały podnosi mi. Kółko pięćset pięćdziesiąt watów osiąga kosmiczne moce, ten silniczek. Zaraz powiem, o co chodzi. Zapomniałem, o czym już mówiłem. A wróćmy do ogniwa jeszcze na chwilę. To przykładowo te siedemset pięćdziesiąt watogodzin i przy średnim zużyciu osiemnaście watogodzin, tak średnio jadąc, yy, to gdzieś zasięg będzie trzydzieści sześć trzydzieści osiem kilometrów. Ja już próbowałem zrobić test tego kółka na zasięg. To za pierwszym razem przejechałem dwadzieścia dwa kilometry i padłem, za drugim razem przejechałem chyba dwadzieścia kilometrów, a za trzecim siedemnaście. Za pierwszym razem, jak robiłem test, było minus jeden, minus dwa stopnie. Taka była temperatura, przejechałem dwadzieścia dwa kilometry i zostawało jeszcze szesnaście kilometrów zasięgu. szesnaście oczywiście by już on to kółko nie osiągnęło, no ale powiedzmy tam miałem przejechane dwadzieścia dwa, jakieś trzydzieści cztery kilometry, mniej więcej trzydzieści sześć.
Dystans dwa kilometry, czas aktywności dziewiętnaście pięćdziesiąt siedem sekund, czas odcinka szesnaście sekund, średnia prędkość osiem sekund kilometra na godzinę, średnia prędkość na odcinku osiemnaście i trzydzieści dziewięć sekund kilometra na godzinę, średnie tempo siedem dwadzieścia siedem sekund na godzinę, średnie tempo na odcinku piętnaście sekund na kilometr.
Im ktoś jest lżejszy i będzie delikatniej, delikatniej jechał, tym, tym ten zasięg będzie większy. I tutaj w prawym, w prawym dolnym rogu ten wykresik InMotion. Nie wiem, ile już to kółko wykazało na razie, ale te moce, które, które ten silniczek pięćset pięćdziesiąt watów wydawał, to były rzędu dwa tysiące chyba trzysta pięćdziesiąt watów. Nie żaden tysiąc. Może na oryginalnej baterii dziesięć S dwa P, gdzie dwa ogniwa są równolegle i w zasadzie nie ma skąd brać prądu, to takie parametry pod tysiąc watów, yy, są jak najbardziej. Natomiast tutaj u mnie, gdzie ja mam pakiet dwadzieścia, yy, dwadzieścia S cztery P, cztery ogniwa równolegle, które wydają o wiele więcej prądu i niezłe ogniwa wrzuciłem, To u mnie w tym moim kółku wydanie mocy rzędu dwa tysiące czterysta watów na silniku to jest żaden problem. O, to są silniki prądu, y, prądu stałego, one po prostu są prądożerne. Im mają więcej prądu, tym wydadzą więcej mocy. Tam w zasadzie nie ma żadnych ograniczeń. Tutaj jest tylko sterownik kółka ograniczeniem i te MOSFETy, one chyba są siedemdziesięcio albo stu amperowe. O, także ta wydawanie mocy przez ten silniczek pięćset pięćdziesiąt watów tutaj robię jako ciekawostkę. Obserwujcie wykres i będzie Wam szczęście. To i tyle. Wracam z pracy. Może jeszcze obok wrzucę dojazd do pracy, bo też mam nagrane. I mam nagrane z innego przejazdu też identyczny przejazd. Yy, wrzucę pow- powrót do pracy inny też programik InMotion, tam będzie po prostu yy, ten wykresik na, na aktualne zużycie mocy, bez, bez podania mocy, tylko ten, to kółko takie z mocą. O, tam można będzie sobie popatrzeć, jak oddaje kółko rzędu stu pięćdziesięciu watów, jak zjeżdżamy z górki. Tak zwana ta rekuperacja. No i dobra, kończę tutaj. Na razie, hej, cześć, papa.